Siemaneczko ludziska, witam bardzo serdecznie. Jedziemy z kolejnym odcineczkiem ARK Survival Ascended Scorched Earth. Tym razem zwiedzimy jaskinię. Mamy już talony, więc czas przygotowania rozpocząć. Trzy artefakty mamy do zebrania. Nie wiem, jak długa będzie ta jaskinia, czy kolejne trzy. Najpierw lukniemy tą, która jest tutaj najbliżej, tam trochę dalej na pustyni. Potem pojedziemy, polecimy na czerwony obelisk tam prosto i na końcu tą przy niebieskim obelisku. Zmienię sobie tylko widok. Mam ze sobą Thylę małego, <clears throat> zimprintowany, jak pamiętacie, w stu procentach, wyekspiony, wyleczony. Mam jakieś materiały, jakby mi się zbrojka popsuła, trochę polimeru, skóry, fiberu, jakieś śpiworki, skrzyneczka. Do skrzyneczki sobie po prostu schowam drugą Thylę, bo wziąłem na zapas, i wywernę. Mam sok z kaktusa i bak repelanta, żeby mnie tam nie wyczuwały za szybko te, te gadziny. Jakaś zapasowa zbrojka, trochę amunicji, <clears throat> pompka. Tak o. Tak to, tak to wygląda. Trochę podjem, trochę się napiję. Ciśniemy. Ta jest najbliżej, więc tak stwierdziłem, że po prostu najpierw tą sobie zrobimy. Jeszcze po drodze chciałbym tylko zgarnąć trochę skóry, bo może mi się przydać później. Coś by poszło nie tak w tym cave'ie, to, to zawsze można, wiecie, czy to zbrojkę sobie naprawić, czy coś tam ewentualnie zbudować. Zawsze trochę skóry się przyda. Żarcie mam, to mi raczej nie będzie potrzebne więcej. Zaraz jeszcze miałem... A, właśnie. Właśnie, właśnie, póki jestem blisko. Wezmę sobie jeszcze trochę tych, trochę rosołków leczących Medical Brew. Nie wiadomo, czy mi się nie przydadzą. Lepiej a, mieć i nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć. Z tym jest tak jak z zapalniczką czy, czy prezerwatywą. <laughs> Lepiej mieć i nie potrzebować, niż potrzebować i nie mieć. Nie mam ich za dużo, ale myślę, że ze dwie seteczki mogę sobie wziąć.
Później sobie ewentualnie dorobię, jak będzie taka potrzeba. Kojarzę mniej więcej, gdzie jest ta jaskinia. A pamiętam ją jeszcze ze starego Arka. No, chyba się nie zmieniły te, te lokacje aż tak bardzo. Ewentualnie wnętrza tych jaskiń mogły się pozmieniać, tak jak to miało miejsce na Dyland. Tam, tamte wnętrza, wnętrza jaskiń <clears throat> trochę pozmieniali. Wszystko to dużo ładniej wygląda. O, he, sok z kaktusa możemy wziąć. Jeden więcej nie zaszkodzi. To gdzieś tu było, pamiętam, w okolicach tych ruin. Jakieś takie duże, jakaś taka duża budowla stała. I wejście do niej. Coś, coś ta wywerna jest jakoś tak dziwnie przeciążona. Może za dużo tego mięcha ma. Tu jakieś widzę jeszcze mantisy są. A mantisy to ja se ogarnę. Zawsze to trochę dodatkowego polimeru. Czyżby im popsuła zbroję? Nie. Tak już myślałem. Zawsze to trochę dodatkowego polimeru. To chyba będzie wejście do tego cave'a, tak. Tutaj w tej, w tej, w tej budowli. Kitram wywkę. Nie ma tu nic groźnego, nie ma. Tylko czy będzie można tutaj postawić materacyk, to, to, to podejrzewam, że bez problemu, ale dobra, dwa materacyki, skrzyneczka, wywka, tajga. No nie, jeszcze ten się musiał dziad trafić.
Muszę jakieś stimberki sobie ogarnąć. Nie, dobra, nie wchodzi mi. Nie wchodzi mi torpor. Myślałem, że trochę mocniej mnie lutną. To wtedy ten torpor trzeba by było zbić. A czy ja coś tu jeszcze powinienem zostawić? Chyba nie. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. Bo to nie ma co czekać. No ale tutaj... A, tu się spoko. Myślałem, że tylko te takie cienkie przejścia są, ale są tu, widzę, normalne. No, zmienili jaskinia, ja. Zmienili, zmienili, to już widzę. Już widzę, że zmienili. Czekajcie chwilę. Okej. Idziemy dalej. Będę się starał w miarę możliwości tutaj e, lurować na mnie ewentualnie zagrożenia. Tam podejrzewam, że gdzieś może być jakaś skrzyneczka z expem, ale na razie sobie nie będę tym zawracał głowy. Jeszcze chętnie sprawdzę, bo to są jakieś e, kaktusy chyba. Czy te kaktusy da się sfarmić? Nie da się. To tylko taka teksturka. Myślałem, że może da się sfarmić, to trochę żarcia i picia by wpadło. Jakieś dziwne odgłosy.
Coś albo siedzi w teksturach, albo na suficie, ale chyba, chyba w teksturach. A, jest. Jakieś onyki. Jakieś onyki. Wolę tu na razie nie biegać, póki nie znam jaskini. To wolę sobie tak podreptać. Tam jest jakieś przejście i tam jest jakieś przejście. Pójdziemy tędy. Jest szerzej, więc nie będę się musiał martwić, że Thyla się nie przeciśnie. On jak w ścianie siedzi. Jakaś artropuera gdzieś tutaj z tyłu mnie zaskoczyła. Ale olać ją. To ja muszę sobie przeładować do końca. Dobra. Mantisy. Trochę polimeru się nafarmi przy okazji. O, ślimak jest. Ślimak by się przydał, ale nie mam ciastka. Jak miał ciastko, to bym ślimaka oswoił, bym mi przechowywał polimer.
Ślimaka ubiłem niechcący. Dlaczego? Dlaczego nie mogę? Daj mi to, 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 to i to. Dlaczego nie mogę sobie przeładować, siedząc na tajli? Tylko dopiero jak się skończy amunicja. Ale ładnie kolorowo. Gdzieś tu jest artefakt chyba, bo błyszczy się ten filar. No, dopiero jak nie ma amunicji, to dopiero mogę przeładować. Stąd to nie sięgnę chyba. Nie ma opcji. No. Trzeba iść dalej. A co tu jest? Jakieś tam wejście. Thyla se da radę. Jakieś w powietrzu wiszące dziadostwa.
Dobra, ja sobie przeładuję. Jest e, artefakt. Pamiętam to pomieszczenie. Tak jest. Dobra. W sumie tędy górą taka dosyć prosta droga, ciekawa prosta droga, więc może i tędy górą też sobie wrócę. O ile dam radę. Powinienem dać.
Dobra, teraz jak znam już drogę, to będzie trochę szybciej. Trochę będzie szybciej. Daj mi skórę i polimer. Myślałem, że to coś dużego, a to, a to Artopuera tak sobie dziwnie wisiała. Spoko, myślałem, że będzie trudniej. Wziąłem ten bug repellent i sok z kaktusa, a zapomniałem ich użyć w ogóle. Najśmieszniejsze jest to, że zapomniałem ich użyć. Tam jest skrzyneczka z lutem jakimś. Pytanie, czy warto po niego iść. Mam w sumie kuszę i... <laughs> No właśnie, zapomniałem. Wiedziałem, że czegoś zapomniałem. A grappling hooków nie wziąłem. Myślałem, że... Myślałem, że wziąłem, ale nie. Ale Thylą się tam powinienem móc wspiąć. Widzę tam jakiegoś... Coś se wisi. Artopuera se wisi. Czy se nie wisi. Czy ty się, ziomuś, tam wespniesz? Spoko. Dał se radę. Dał se radę. Coś tu chyba próbuje wejść. No nie, serio? Proca.
Dobra. Już jesteśmy poza jaskinią. Materacyki mogę... Najpierw je muszę naprawić. Się trochę zepsuły. Nie da się naprawić. To trzeba zniszczyć. Co ty tam ma? A, skórę i polimer to ty mi daj. W sumie chitynę też, bo jak trzeba będzie siodła dla Argent robić i te siodła ulepszać, to trzeba będzie mieć dużo, dużo, dużo chityny. Nie ma przypadkiem jakiegoś deadworma? Nie ma, ale jest mantis. Jest chityna. No te spadające linki to są po prostu... Ech, mega. Dobra, dawaj mi polimer i chitynę. Parę ksiądko trochę poobijamy.
Dobra, zaraz e, sprawdzę, ile jest e, nagrania i ewentualnie zrobimy jeszcze od razu jaskinię przy czerwonym obelisku. Tylko ja muszę i tak zostawić sobie te wszystkie materiały, które nazbierałem. Fiber to sobie zostawię. Trochę skóry też sobie zostawię. Ale nie aż tyle. Co tu więcej? W zasadzie nic. Artefakt trzeba zostawić. Proch to do smithy. To jest blueprint. Artefakt. Resztę bierzemy. No, polimeru aż tyle nie potrzeba. Tam pewnie będą i tak jeszcze jakieś e, mantisy w tych pozostałych jaskiniach, więc coś tam sobie jeszcze nafarmimy. Dobra, ile jest nagrania? Pół godziny prawie. Dobra, ludziska, słuchajcie, to ja w takim razie wrzucam to nagranie na YouTube'a z tego cave'a, bo chcę mieć po prostu więcej czasu. Nie wiem, jak tam w tych jaskiniach pozostałych pójdzie, no ale wiadomo, że zawsze lepiej mieć godzinę <laughs> niż pół godziny na ewentualnie jakieś tam poczynania w tej jaskini. Także zaraz nagrywam kolejny, a ten myślę, że będzie w ciągu godziny już, bo jest krótki, więc w ciągu godziny powinien być dostępny już w cztery K do oglądania. Nie regulujcie odbiorników, nie odchodźcie do, od monitorów. Możecie ewentualnie skoczyć się dotlenić, skoczyć się odcedzić kartofelki. Tak czy inaczej, zaraz jesteśmy. Do zobaczenia, hejka!